Postanowiłem, że muszę stworzyć innego skina, ponieważ tamten mój dawny skin jest użytkowany przez innego youtubera i ten youtuber okazał się, że e, założył go pierwszy, ponieważ ten skin jest z internetu i muszę trochę się wziąć y, za nowy skinek i w sumie to trochę to zajmie, ale no, będzie w ogóle wszystko zmienione. Dobra, skinek ogólnie jest już skończony, tak on będzie się prezentował. Teraz tylko wystarczy dodać e, tutaj autorski napis, czyli tutaj trzeba ukryć eneczkę taką. Może taki inny kolor jakiś fajny, na przykład taki bardziej ciemny taki, o. Powiedzmy, że powiedzmy, że jest ok. Żeby był, że to jest mój autorski i żeby mi go już nikt nigdy nie ukradł, więc ja oficjalnie mogę powiedzieć, że skończyłem swojego skinka. Tak on się cały prezentuje. Zobaczymy, jak on się prezentuje w Minecrafcie. I tak oto prezentu... I tak oto prezentuje się skinek. No i właśnie tak oto to wszystko wygląda. Skinek jest ogólnie naprawdę ok. Mi się bardzo podoba. No i no oczywiście mamy sto subskrypcji, za to też bardzo dziękuję. Dziękuję oczywiście za każdego subskrypcję, za każdą łapkę. No i w sumie to było na tyle. Siemano.